Co to jest marketing? Marketing to działalność, której celem jest osiągnięcie zysku poprzez zaspokojenie potrzeb klientów. Jest to bardzo uogólniona definicja, ukazująca istotę wszelkich działań marketingowych, umiejętność sprzedania produktu lub usługi docelowej grupie odbiorców. W szerszym ujęciu marketing jest złożoną dyscypliną, która obejmuje umiejętność analizy niszy i konkurentów, przewidywania popytu konsumentów oraz umiejętnego budowania komunikacji z grupą docelową. W skrócie, profesjonalny marketer musi zrozumieć, jak przekształcić potrzeby ludzi B2C lub organizacji B2B na usługi i towary w popyt konsumencki. Tak więc, w skrócie, marketing to działalność polegająca na zaspokajaniu potrzeb klientów. Właściwie jest to główny cel wszystkich strategii marketingowych firmy. Aby osiągnąć cel, marketerzy rozwiązują następujące zadania stojące przed firmą. Przeanalizuj potrzeby klientów w niszy, w której działa firma. Czy na produkt jest zapotrzebowanie, jakie kryteria należy wziąć pod uwagę przed dopuszczeniem produktu do sprzedaży? Badanie ofert konkurencji na rynku, a także cen w danej niszy. Na podstawie uzyskanych danych opracowywana jest polityka cenowa firmy. Dostosowanie oferty produktów i usług do zapotrzebowania konsumentów. Większość firm, wchodząc na rynek, pracuje z istniejącym popytem. Dlatego promowanie niepłynnego produktu jest często nieopłacalne. Wynik. Poznaliśmy narzędzia i rodzaje marketingu. Na zakończenie chciałbym powiedzieć, że nie wystarczy zrozumieć, czym jest marketing, trzeba stale wprowadzać strategie marketingowe w życie.